Ta książeczka ma prawie dziesięć tysięcy sprzedaży i zarabia siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów na miesiąc. Widzimy, że książeczka jest wydana w każdej formie. Jest to e-book, jest to audiobook, mamy hardcover, czyli twardą okładkę oraz paperback, czyli miękką okładkę. Aby zarabiać na Amazonie, nie trzeba być pisarzem. Ludzie wrzucają proste zeszyty, planery, kolorowanki. E, Książeczki dla dzieci wymagają troszkę większych umiejętności, ale też można sobie z tym poradzić, bo ani nie musimy pisać tych książek, ani nie musimy tworzyć ilustracji, bo wszystko zrobi za nas A I. Naszym zadaniem będzie dopracowanie tej książki, poprawienie błędów, poprawienie jakości, zhumanizowanie tekstu, a dopiero wtedy publikacja. Niedopuszczalne jest, żeby grafiki miały jakiekolwiek błędy. My nie publikujemy takiej książki. My publikujemy wysokiej jakości książki, takie, które zainteresują użytkownika i takie, po których użytkownik zostawi nam pozytywny komentarz. Tworzenie i publikacja takich książek pozwoli nam na zdobycie dochodu pasywnego, czyli takiego, że wrzucasz raz produkt, a on zarabia dla Ciebie latami. Nie musisz mieć magazynu, nie musisz wysyłać tego do klientów. Amazon po prostu robi to za Ciebie. Możesz na początku zacząć od darmowych narzędzi, nauczyć się najpierw wszystkiego. Możesz tworzyć swoje kolorowanki czy książeczki po pracy lub na przykład w weekendy. Jeżeli interesują Cię takie treści, to zaobserwuj mnie po więcej.